Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś zajmiemy się multikooperacją, która powstała w połączeniu sił polsko-japońskich. W browarze Brofaktura uwarzono piwo razem z Hino Brewing Festival Beer, z udziałem Polish Hops i z tutaj wkładem osobowym Dawida Kulbickiego, Dawida z PSPD. Tak się prezentuje etykietka, jest to Hazy IPA chmielone płotowym, zibi książęcym dodatkiem sansho. Hop rate 22 gramy na litr. Piwo nazywa się Elektro Oji, jeśli dobrze to przeczytałem. No i mam tutaj krótką morską opowieść. Elektro Oji. Przed Tobą polsko-japońska kooperacja. Dawid z Polskiego Stowarzyszenia Piwowarów Domowych wraz z Seanem z Hino Brewing pojawili się w Brofakturze z workiem sansho prosto z Japonii. Idealne połączenie tych dobroci tylko z polskim chmielem od Polish Hops. Postawiono na styl IPA, aby przedstawić siłę polskiego chmielu oraz moc japońskiego sansho. Intensywnie chmielenie trzema polskimi odmianami chmielu podparliśmy zacnym dodatkiem owoców żółto-drzewu pieprzowego, które wniosły do piwa aromaty cytryny, limonki oraz kolendry. Doznasz tutaj również charakterystyczne dla sansho elektryzujące odczucie na języku. No, brzmi to ciekawie. Co jeszcze mamy tutaj z ciekawostek? 7,2% alkoholu. Goryczka zaznaczona na jedną szyszkę chmielową. Mam nadzieję, że to będzie gdzieś widać tutaj. Ale uważam, że to jest trochę za mało. Piwo z datą 23 kwiecień 2024. Nie przedłużamy, tylko jedziemy. Zobaczmy, co jest w środku. Piwo w ogóle już się wydaje przez butelkę bardzo, bardzo mętne. No a zobaczymy, co będzie w szkle. No. Tak się prezentuje. No jest takie cytrynowo-złociste. Piana średnio i grubo pęcherzykowa. Ona będzie za chwilkę znikać. Piwo dość wyraźnie pracuje w tym szkle. No i jest w aromacie coś od razu kojarzącego się z egzotyką. Cytryna, ale taka bardziej kandyzowana. Dużo trawy cytrynowej, trawy żubrowej. Trochę taka nuta mirabelkowa, też bardzo dużo nut połączenia mango i takiego chmielowego hopburnu nawet bym powiedział, który tutaj się do nosa aż przedostaje. W smaku liście kafiru, trawa cytrynowa, imbir. Na języku czuć takie lekkie, no właśnie mrowienie kojarzące mi się osobiście z imbirem. No i jest aromat taki naprawdę sążnie nachmielony. Mango, trochę papai, trochę marakui w tle, ananasa. No i te cytrusy. Cytryna, skórka z limonki. Ono jest bardzo gładkie, mimo tej goryczki, która jest niska, ale charakterystyczna właśnie o takim profilu mocno skórkowym, o profilu mocno trawiastym, trawy cytrynowej. Ma bardzo też dużo skojarzeń z herbatą. I ta herbata, bardziej bym odniósł ją do takiej zielonej herbaty pomieszanej z Earl Greyem.
Do tego płatki owsiane i słód owsiany robi tutaj taką wręcz zawiesinkę lekką. Pije się bardzo przyjemnie. I muszę przyznać, że jeśli weźmiecie to jako piwo, które jest dodatkiem herbaty albo nut herbacianych szukacie w piwie, zwłaszcza dla fanów chociażby Panakei, no to uważam, że to jest wersja light, bardziej przystępna. 7,2% alkoholu, w ogóle niewyczuwalne, piwo się pije bardzo lekko, co widać. No, bardzo, bardzo przyjemna podróż do Japonii wraz z browarem Brofaktura. Trochę żółtych owoców jeszcze się pojawia, takich polskich, żółta śliwka, właśnie ta mirabelka. Może nawet trochę takich nut pigwowych. A naprawdę dobre. Ale goryczka, w sensie to odczucie jest wyraziste. Naprawdę fajnie gra. Wolałbym goryczkę bardziej stonowaną, a wyższą. A tutaj jest tak trochę jeszcze szorstko, ale naprawdę jest to fajne piwo, fajnie się pije i dziękuję, że trafiło też w moje ręce. Tutaj ukłony dla Brofaktury i Bartka. No naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Jeśli macie gdzieś okazję, no to polujcie, a jeśli nie, to na bank za niecały miesiąc z paroma dniami na warszawskim festiwalu piwa Brofaktura znowu będzie ze swoim stoiskiem i będzie można się napić tego piwa. Chyba do tego czasu nie sprzedadzą całej partii. Jeśli podobają Wam się tego typu też krótsze formy materiałów, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, zapraszam do subskrybowania kanału. Będziecie wtedy na bieżąco, a tych materiałów w ostatnim czasie jest naprawdę dość sporo. Sporo czeka na zrobienie, sporo czeka na opublikowanie. No ja zdrowie Brofaktury, Hino Brewing, Dawida Kulbickiego i oczywiście Polish Hops, czyli najlepsze polskie chmiele. Na razie żegnam się z Wami, cześć, do zobaczenia!